Yeah. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Don't care about the presents underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking there upon the fireplace. Santa Claus will make me happy with a toy on Christmas Day. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. You, baby. Oh, I won't ask for much this Christmas. I won't even wish for snow. I'm just gonna keep on waiting.
Dobra, stary, tamtej nie bierzemy. O.
No, którą ja mam z was wybrać? No, obie jesteście śliczne. Kupię wam bombki. Założę szpica. O, i pośpiewam kolendy.
Filipek, możesz ty mi powiedzieć, co ty robisz?
Kupuję choinkę.
Stary, ale tu są wszystkie takie same.
Każda ma inną duszę. O, ta na przykład mówi, że jesteś idiotą. A ta mówi, że nazywa się Jodła. W dodatku kaukaska.
Stary, to bierz, o miliona kosztuje.
150 zł.
Nie, to jest za droga. Musimy poszukać czegoś tańszego.
To ja idę poszukać dalej.
Dobra, to ja oddzwonię do Miłosza.
Ta jest za grubiutka, ta jest za chudziutka, a tam jakieś igły w drugą stronę, a to jest jakaś krzywa. A nie, tam chyba nie ma choinek. <gasps> Ta jest idealna! Co, ja nie dam rady?
Tutaj automatyczna sekretarka Miłosza. Jeżeli chcesz oddać hołd mistrzowi, wybierz 1. Jeżeli chcesz oddać datki Miłoszowi, wybierz 2. Jeżeli uważasz, że Dominik jest debilem, wybierz 3. Proponowana odpowiedź 3.
Miłosz, debilu, możesz sobie przestać robić jaja?
Pip, pip, pip.
A spieprzaj.
Halo, Dominiku? Sorry, bo coś przerywało.
Halo? No stary, gdzie ty jesteś?
No siema, stary, siema, wiesz co, mam troszeczkę przykrą sprawę, bo no nie będzie mi na Wigilii, no muszę wylecieć z Polski.
Co? Gdzie ty lecisz?
No bo wiesz co, Dominiku, dzwonili do mnie rodzice, żebym poleciał do Ameryki, do bardzo chorej babci. Ona jest bardzo chora.
Aha, czyli to poważna sprawa.
No bardzo poważna, stary. No muszę wylecieć, chociaż z całego serduszka chciałem być z wami na Wigilii, razem z wami dzielić się opłatkiem, dawać prezenty, jeść karpia, ale no muszę wylecieć.
No dobra, no. To przekażę reszcie. Będziemy o tobie pamiętać, jak będziemy siadać do kolacji. Pozdrów babcię.
No dobra, to cześć. Żegnaj biały śniegu, witaj hawajską przygodą!
Hey, babe, when I'm walking down the street, yes, come, wanna get you, wanna get you. 'Cause I've been down, wanna get a friend, but now I stand alone, sinking in a whiskey bar. Get me out of here.
Siemano!
No cześć.
No siema chłopaki! O, co tu macie?
Choinkę.
No widzę, ale skąd ją macie?
Powiedzmy, że znalazłem. Spokojnie, mała, ze mną będziesz bezpieczna.
No ale wiecie, przydałyby się do tego jakieś bombki, łańcuchy.
Stary, patrz. Tadam!
No to wszystko jest. Ale skąd tu macie?
Powiedzmy, że znaleźliśmy.
<laughs> Wy to zawsze szczęście macie, chodźcie, zapraszam.
Aleks, na ile to wstawić?
Na godzinkę.
Dobra.
No czemu to nie działa? No gdzie ja popełniłem błąd?
Może listę włącz cymbale.
Już taki głupi nie jestem. O!
Kurwa!
Ale choinka działa.
Pójdę korki sprawdzić. O, są.
Ja chcę choinkę!
Kurwa no!
Działa.
Idą święta, idą święta, każda buzia uśmiechnięta. Kościół duże ma obroty i w niedzielę, i w soboty.
Nie no, Tomek, piękna piosenka, naprawdę. Fajnie, że jesteś.
No siema stary, słuchaj, sorry, że spóźniłem, ale oglądałem wiadomości, w ogóle jakiś kretyn upiłował pół choinki w rynku. Jak można być takim tempem?
Nie no dobra, stary, spokojnie, wszystko jest przyszykowane. Chłopaki są, wszystko jest, nawet choinka jest, jest zarąbiście, stary, dawaj, wbijaj, śmiało.
No super,
Chodź, chodź.
No spoko, super, dzięki.
Zupy ci nalej, podaj.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem.
United Soldiers! I think you just heard it. Coming from the top, way up high, bringing up mental sound. Coming from the sky, so you better watch out, gonna blow your mind. Coming from the sky, way up high, bringing up mental sound. Coming from the sky, so you better watch out, gonna blow your mind.
Sickness.